Hej, Online Pasywnie z tej strony. W tym filmie pokażę Ci, jak zrobić naprawdę konkretne pieniądze dzięki prostym P D F-om, które stworzysz tylko raz, nawet z pomocą A I, a one sprzedają się później w kółko. Bez magazynu, bez kosztów startowych, bez wysyłki. Ale zanim powiem Ci dokładnie, jak to zrobimy, powiem Ci, czego nie będziemy robić. Nie będziemy marnować czasu, szukając jakiejś tajnej niszy, o której nikt nigdy nie słyszał. Nie będziemy kopiować i wklejać przypadkowych treści z internetu, licząc, że to się sprzeda. I na pewno nie będziemy sklejać nudnego e-booka, którego nikt nie chce czytać. Właśnie to robi większość ludzi i dlatego są spłukani. Oglądaj do końca, bo pod koniec zdradzę Ci też prywatny cheat code, którego używam do budowania bardzo dochodowych P D F-ów. Dzięki niemu możesz zacząć jeszcze dziś. A to takie proste, że każdy może to zrobić, nawet, poza, nawet bez doświadczenia. To właśnie część tego, co nazywam metoda P D F. A teraz zamiast tego zrobimy coś o wiele mądrzejszego. Bierzemy tematy, które już są sprawdzone. Niektórzy mówią na to przesycone. Ja nie cierpię tego słowa, bo zwykle używają go guru, żeby cię odstraszyć. Ja nazywam to zweryfikowane. Zweryfikowane oznacza, że prawdziwi ludzie już kupują takie produkty cały czas. Czyli zamiast zgadywać, mamy pewność, że na stole leżą pieniądze. Ale tu pojawia się twist. Nie będziemy sprzedawać tego samego P D F-a w ten sam sposób co wszyscy. Użyjemy czegoś, co nazywam kątem, czyli powodem, dla którego ktoś kupuje. Ludzie nie kupują z jednego powodu. Kupujesz iPhone'a. Jeden kupuje go dla statusu, drugi dla łatwości obsługi, trzeci, żeby nie być zielonym dymkiem na czacie. Ten sam produkt, zupełnie inne powody. Tak samo patrzę na P D F-y. Jeśli ludzie kupują pewien typ przewodnika, ja nie muszę wymyślać koła od nowa. Muszę znaleźć nowy kąt, którego nikt jeszcze nie wykorzystuje. I właśnie tak zamieniasz coś zwykłego w maszynkę do robienia pieniędzy. No dobra, pokażę Ci mój ulubiony trik. Otwieram Facebook Ads Library, czyli Meta Ads Library i szukam zweryfikowanych P D F-ów. Firmy puszczają te reklamy, bo one działają, a jeśli jakiś P D F jest reklamowany do zimnej widowni, ludzi, którzy nawet nie znają sprzedawcy, to znaczy, że już jest sprawdzony i przynosi zyski. Na przykład wpisałem Meal Prep e-book i od razu widzimy przewodniki P D F, które są reklamowane. To znaczy, że się sprzedają, bo nikt nie wydaje pieniędzy na reklamę czegoś, co nie konwertuje. Możemy nawet sprawdzić, jak długo reklama działa. Ten tutaj jest szalony. Leci już ponad rok, od dwudziestego marca dwa tysiące dwudziestego czwartego. To jasne, skoro reklamują to tak długo, to P D F musi być rentowny. Jeśli otworzymy produkt, widzimy, że sprzedają e-booka, czyli po prostu P D F. W tej reklamie skupiają się na kącie utratu, utrata tłuszczu, ale zamiast kopiować ich kąt, zadaję sobie pytanie, jaki inny kąt jest tutaj ukryty. Kto jeszcze chciałby meal prep przewodnik, ale z zupełnie innego powodu? Może to będą zapracowani rodzice, może osoby mocno siedzące w fitnessie, a może ludzie, którzy po prostu chcą oszczędzić na zakupach spożywczych. I to jest właśnie najfajniejsze. Bierzesz produkt, który wydaje się przesycony i obracasz go tak, żeby znaleźć kąt, który wcale przesycony nie jest.
I teraz zdradzę Ci mój sekret. Amazon Reviews. Załóżmy, że widzę, że jakiś P D F o meal prep na trzydzieści dni zaczyna trendować. Wchodzę na Amazona, wyszukuję książki kucharskie albo przewodniki z tej samej niszy i zaczynam czytać recenzje. Chcę wiedzieć, dlaczego ludzie to kupują, co im się spodobało, czego nie lubili, jakich problemów te książki nie rozwiązały. To jest dosłownie darmowe badanie rynku. Zamiast zgadywać kąty sprzedażowe, widzę je czarno na białym. Jeśli ktoś pisze, no ta książka w końcu pomogła mi zaoszczędzić na jedzeniu na mieście, bum, mamy nowy kąt. Jeśli ktoś pisze, to bardzo ułatwiło pakowanie lunchy do szkoły dzieciom. Bum, kolejny kąt. Nawet mogę wrzucić wszystkie recenzje do A I i poprosić o analizę wzorców. To jest aż nieuczciwie proste, kiedy wiesz, gdzie patrzeć. Ok, mamy już temat i kąt. Kolejne pytanie brzmi, jak właściwie sprzedawać P D F? I to tutaj większość ludzi robi największy błąd. Początkujący wrzuca swój P D F na Etsy albo Gumroad, robi prosty opis i czeka. A potem dziwi się, że nic się nie sprzedaje. To jakby na pierwszej randce od razu zapytać kogoś, czy chce wziąć ślub. Zero zaufania, zero przygotowania, od razu oferta. No jasne, że uciekną. Ja robię coś zupełnie innego. Buduję lejki sprzedażowe, bo lejek buduje relacje. Wyobraź sobie, że scrollujesz TikToka albo YouTube Shorts i widzisz moje krótkie wideo o jakimś problemie. Zamiast wysyłać cię na nudną stronę produktu, kieruję cię na stronę pre-sell. Wygląda jak artykuł, ale jest zaprojektowana tak, żeby cię rozgrzać przed zakupem P D F-a. Spędzasz tam parę minut, kiwasz głową, wciągasz się. I kiedy dopiero potem pokazuję ci ofertę, to jesteś już kupiony emocjonalnie. Ta jedna zmiana potrafi podwoić albo potroić konwersję, a potem wchodzimy w str- i tutaj dzieje się cała magia. Nie sprzedaję jednego P D F-a. Ja zwiększam wartość koszyka, daję opcję na przykład jeden przewodnik za dziewięć dolarów albo pakiet trzech powiązanych przewodników za dziewiętnaście dolarów. Dodaję też upselle. Może to być dodatkowa ściąga, bonusowy przewodnik albo wideo tutorial. A do tego dochodzi jeszcze specjalna oferta jednorazowa zaraz po zakupie. Wyobraź sobie, że, że kupujesz P D F za dziewięć dolarów i od razu wyskakuje Ci oferta bonusowa za dwadzieścia siedem dolarów, która idealnie uzupełnia to, co właśnie kupiłeś. Większość ludzi mówi tak, bo są już w trybie kupowania. To jedna mała zmiana, która potrafi dodać setki albo tysiące dodatkowego zysku. Coś, czego dziewięćdziesiąt dziewięć procent ludzi nawet nie bierze pod uwagę. I teraz najważniejsze, im więcej czasu ktoś spędza z twoją marką, tym większa szansa, że wyda więcej pieniędzy. Dlatego wydłużam całą ścieżkę klienta. Zamiast aby ktoś spędził minutę na nudnej stronie produktu, prowadzę go przez siedem, osiem, nawet dziewięć minut treści, zanim w ogóle dotrze do strony dziękuję za zakup. W tym czasie już czuję, że znalazł coś wartościowego. Zaczyna mi ufać, dlatego moja średnia wartość zamówienia jest zawsze dużo wyższa niż cena jednego P D F-a. To prosty wzór. Jeśli P D F kosztuje dziesięć dolarów i średnia wartość zamówienia też wynosi dziesięć dolarów, wtedy utkniesz. Rosnące koszty reklam zjedzą cały twój zysk, ale jeśli z tego samego P D F-a za dziesięć dolarów zrobisz średnią wartość zamówienia trzydzieści, czterdzieści, a nawet dziewięćdziesiąt dolarów dzięki upsellom i pakietom, to możesz wydać na reklamy więcej niż twoi konkurenci i właśnie dlatego oni rezygnują, a ty skalujesz.
Teraz, co jest najciekawsze, no to tylko jedna metoda z wielu, których używamy, żeby skalować proste P D F-y w dziesiątkach różnych nisz. Wiem, że napchałem do tego filmu masę informacji, ale szczerze to, to dopiero wierzchołek góry lodowej. Jest mnóstwo ukrytych elementów i wewnętrznych trików, które stosujemy przy tych prostych P D F-ach, żeby co miesiąc generowały takie kwoty. I naprawdę nie jestem w stanie omówić tego wszystkiego w filmie, bo wyszedłby z tego pełnoprawny kurs. Ale jest jedna rzecz. Zbudowałem już prywatny system o nazwie Metoda P D F. W środku prowadzę Cię przez wszystko krok po kroku. Możesz po prostu skopiować dokładnie to, co Ci pokazujemy. Od P D F-ów, które tworzymy, po sposób, w jaki je sprzedajemy automatycznie, raz za razem, bez podnoszenia palca, bez tworzenia treści i bez szukania klientów. Nie musisz wymyślać koła na nowo ani harować latami od zera. Nie ma żadnych nagród dla ludzi, którzy męczyli się najdłużej. Możesz po prostu wziąć skrót i dojść tam szybciej. Więc jeśli oglądasz to i myślisz, brzmi super, ale totalnie nie wiem, od czego zacząć, to właśnie dlatego stworzyłem metodę P D F. Użyj linku w opisie albo w przypiętym komentarzu. Możesz też po prostu oglądać moje filmy i wdrażać to, czego uczę. Nie ma nic złego w tym, że bierzesz wiedzę, testujesz ją i sam ogarniasz. Gdy zachęcam do tego, bo ludzie, którzy tak robią, są już o lata świetlne przed dziewięćdziesięcioma procentami osób, które nigdy nie podejmują działania. Ale jeśli chcesz pominąć cały ten początkowy chaos i wejść od razu w szybszą drogę do pasywnego zarobku, to mój system Metoda P D F jest dla Ciebie. Pokazuję tam mój własny backend i dokładnie, jak sprzedaję proste P D F-y, bez wysiłku, każdego dnia.